Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski?
Czy dzisiaj, po czterech tygodniach adwentowego oczekiwania, jesteś gotowy, aby odpowiedzieć na pytanie mędrców, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ewangelia podpowiada nam, że Jezus Chrystus narodził się w Betlejem, w Judei za panowania króla Heroda. Ale przecież Boże Narodzenie nie jest jedynie wspominaniem kolejnej rocznicy narodzin. To się dzieje realnie, na naszych oczach i w naszym życiu. Chrystus rodzi się dzisiaj, bo dzisiaj chce nas zbawiać. W tych świątecznych dniach patrzymy na Jezusa leżącego w drewnianym żłobie, aby za chwilę ujrzeć Go na drewnianym krzyżu. Chrystus przyszedł po to, aby dać nam życie. Czy przyjmiesz Jezusa, który jako niewinne niemowlę chce się narodzić w Twoim życiu?